Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus opuścił okolice Tyru i przez Sydon przyszedł nad jezioro Galilejskie, przemierzając posiadłości Dekapolu. Przyprowadzili mu głuchoniemego i prosili go, żeby położył na niego rękę. On wziął go na bok osobno od tłumu, włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka. A spojrzawszy w niebo, westchnął i rzekł do niego: Effata, to znaczy otwórz się. Zaraz otworzyły się jego uszy, więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. Jezus przykazał im, żeby nikomu nie mówili. Lecz im bardziej przykazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali. I pełni zdumienia mówili: dobrze uczynił wszystko, nawet głuchym słuch przywraca i niemym mowę.
Jezus dokonuje uzdrowienia w sposób bardzo fizyczny, intymny. Dotyka uszu, języka, wzdycha do nieba. Pokazuje nam, jak bardzo Bóg angażuje się w nasz los, jak blisko chce być człowieka zamkniętego w swoim świecie. Głuchoniemy żył w izolacji. Nie słyszał słowa drugiego człowieka. Nie mógł w pełni wyrazić siebie. Był zamknięty. Słowo Jezusa Effata, otwórz się, kruszy te mury. Duchowa głuchota i niemota to choroby, które dotykają wielu z nas. Jesteśmy głusi na Słowo Boże, na wołanie potrzebujących, na głos sumienia. Jesteśmy niemi, gdy trzeba stanąć w obronie prawdy, gdy trzeba kogoś pocieszyć albo po prostu wyznać wiarę. Zamykamy się w bańce własnego egoizmu, lęków i uprzedzeń. Jezus chce nas wyprowadzić osobno, z dala od zgiełku świata, by nas dotknąć i uzdrowić. Potrzebujemy tego uzdrowienia każdego dnia. Potrzebujemy, by Jezus wkładał swoje palce w nasze uszy, byśmy znów usłyszeli Jego głos. Jesteś moim ukochanym dzieckiem. Potrzebujemy, by rozwiązywał więzy naszego języka, byśmy zamiast narzekać i plotkować, zaczęli błogosławić i głosić dobrą nowinę. Pozwólmy Jezusowi dotknąć naszych blokad. Nie bójmy się tego otwarcia, bo ono prowadzi do pełni życia.